Za nami mogiła pamięci mieszkańców Turku, powiatu tureckiego oraz tych, którzy uciekali w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przed okupantem, lecz kule ich dosięgły w naszym mieście przy ulicy Legionów Polskich. Natomiast przed nami mogiła sześciu żołnierzy Polski Podziemnej z oddziału Groźnego, którzy w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku oddali wolność, życie za wolność i ojczyznę. Szanowni Państwo, chciałbym poprosić o parę słów pana Jerzego Wesołowskiego, który w dziewięćdziesiątym pierwszym roku brał udział i organizował ekshumację oraz ponowny pogrzeb tychże sześciu młodych żołnierzy. Jest to osoba, która na pewno przekaże nam dużo ciekawych informacji związanych z tym dniem w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy odbył się powtórny pochówek. Panie Jerzy, zapraszam.
Drodzy Państwo, nie da się tego tak w paru zdaniach powiedzieć wszystkiego związanego z całą sprawą y, tych, tego pogrzebu, y, ekshumacji, y, utrwalenia jakby pamięci y, tych sześciu żołnierzy, wcześniej praktycznie dla mieszkańców bezimiennych, y, dlatego że trwało to wiele lat. O tym, że są tam zakopani, że tam byli rozstrzelani, będziemy w tym miejscu, to wiedziałem i niektórzy, powiedzmy, harcerze wiedzieli wcześniej, między innymi od pani Ani Musialskiej, czy nawet od mojego stryja, który był leśniczym w tamtym czasie. Także myśmy to miejsce odwiedzali, a kiedy powstało Duszpasterstwo Ludzi Pracy, a stoimy przy grobie kolegi Zbigniewa Majcherka, który zmarł w dwa tysiące piątym roku, a który był jednym z chyba inicjatorów i prowodyrów i jednocześnie jakby szefów Duszpasterstwa Ludzi Pracy, które mieściło się, które działało przy parafii w domu katechetycznym, który, który po uzyskaniu niepodległości po osiemdziesiątym dziewiątym roku został Kościołowi zwrócony. I w okresie już osiemdziesiątego siódmego, ósmego roku, kiedy to duszpasterstwo bardzo intensywnie działało, to myśmy tam w każde Wszystkich Świętych jeździli zapalać znicze. Powstała taka grupa skupiona przy Towarzystwie Przyjaciół Grodna i Wilna, a wcześniej jeszcze przez Wolność i Ład, takie stowarzyszenie, które też przy parafii działało. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale tak było. Jest tutaj kolega Józef Wróblewski, który był przewodniczącym Towarzystwa Przyjaciół Grodna i Wilna. I wokół tego kręgu ludzi powstał pomysł, żeby kości, szczątki tych zastrzelonych w lesie przenieść na ziemię poświęconą. I w ten sposób Solidarności, to jeszcze wtedy było nad księgarnią w którymś tam pomieszczeniu, gdzie to Towarzystwo Przyjaciół Grodna i Wilno miało swoją siedzibę. Odbyło się spotkanie grupy osób, które założyło, czy zawiązało, czy utworzyło Społeczny Komitet Budowy Pomnika żołnierzom oddziału partyzanckiego Groźni. Zostałem przewodniczącym tego komitetu, no i zaczęła się działalność. Zaczęliśmy szukać rodzin. Dużo, muszę tu powiedzieć, bardzo pomogło w tej sprawie muzeum i pani Piasecka Grażyna, ówczesna dyrektorka, dzięki której, dzięki pani Musialskiej udało się dotrzeć do wszystkich rodzin spośród tych sześciu e, zabitych partyzantów. E, chcę jeszcze dodać taką rzecz, że oni byli zaskoczeni, że jest taka inicjatywa, a byli tak zastraszeni, że przez te lata, co z kolei nas dziwiło, nie podjęli żadnej działalności, żadnej akcji, żeby kości tych swoich najbliższych wydobyć. To tak, to miejsce w sumie dla nich jakby też trochę było zapomniane. Może pan Antczak najbardziej, ponieważ jego brat tam jest wśród, wśród tych zamordowanych, to on tam najbardziej dbał o to miejsce. W każdym razie już w ówczesnym czasie, to był dziewięćdziesiąty pierwszy rok, kiedy sfinalizowane zostały wszelkie przygotowawcze prace. Już mieliśmy nowego burmistrza, pana Romana Rybackiego. Kolega Zbigniew Majcherek, o którym wspomniałem, był przewodniczącym Rady Miejskiej i podjęliśmy przy udziale Urzędu Miejskiego, przy pomocy instrumentów, jakie ma do dyspozycji urząd, a więc Muzeum, Dom Kultury, Biblioteka, zorganizowaliśmy uroczyste, uroczysta Solidarność też oczywiście, ciągle jeszcze to Towarzystwo Grodna i Przyjaciół Grodna i Wilna. Zaczęliśmy organizować całą uroczystość. Najpierw odbył się no, cała procedura przez, przy pomocy prokuratury i tak dalej, ekshumacji. Mieliśmy no, taki dzień jeszcze gorszy jak dzisiaj padało, kiedy ta ekshumacja wyznaczona była przeprowadzona. Szczerze mówiąc, z duszą na ramieniu odkopywaliśmy ten grób, bo nie byliśmy tak w stu procentach mimo wszystko pewni, czy znajdziemy tam kości, a tu cała, że tak powiem, akcja, dużo ludzi przyjechało, szereg przedstawicieli rodzin, instytucje. Także naprawdę mieliśmy obawy, czy to wszystko się uda, ale już po kilku, po, no nie wiem, po trzydziestu czterdziestu centymetrach okazało się, że są pierwsze kości. No i rzeczywiście wydobyliśmy wszystkie, co do jednej kosteczki. Oni byli pochowani naprzemiennie, głowa, nogi, głowa, nogi, jeden na drugim.
Tak, no i jakieś buty, jakieś resztki pasków, guziki, jak to w każdym grobie ziemnym, bo przecież nie pochowano ich w trumnach. No i te wszystkie szczątki zostały zebrane i przewiezione do szpitala, do prosektorium, gdzie były bardzo szczegółowo badane. Sporządzony oczywiście został protokół, wszystkie szczegóły. Pan Fajs, doktor, który był patologiem i przyjeżdżał z Łodzi, przeprowadził te, te, te oględziny. Wszystko to jest filmowane, znajduje się ten film w muzeum. No i jak już to zostało zrobione, no to zaczęliśmy myśleć o pogrzebie. Wyznaczyliśmy dzień, to była też rocznica, bo to był też w kwiecień. Oni zostali zamordowani szesnastego kwietnia czterdziestego szóstego roku. Wyszukaliśmy wóz specjalnie taki zgrzebny na żelaznych kołach, żeby było jakby nawiązanie do partyzanckich pogrzebów z okresu wojny. Z panem burmistrzem byliśmy w Inowrocławiu, żeby uzyskać kompanię honorową Wojska Polskiego, żeby to było, żeby to był pogrzeb wojskowy żołnierski. Bardzo dużo było delegacji ze sztandarami zakładów pracy, przyjechali kombatanci z Kalisza, z Poznania, był wojewoda ówczesny, z Konina, przepraszam, bo to wtedy było konińskie województwo, ale z Poznania również byli z, ze środowisk kombatanckich przedstawiciele. Cała Małoszyna, dużo ludzi z Turku, to był naprawdę bardzo duży, uroczysty pogrzeb. Sam wykonałem własnoręcznie trumnę, która nie była nawet bardzo pomalowana, miała być prosta, sosnowa, w której wszystkie sześć, że tak powiem, szkieletów zostało schowane. Ona była odpowiednio większa. W tej kaplicy były wystawio-, były, byli wystawieni, stąd poszedł pogrzeb do kościoła, na mszę i potem z powrotem tutaj do tego grobu. Orkiestra wojskowa, tak pani Ania mi tu podpowiada. W każdym razie bardzo wzruszające było dla nas oglądać członków rodzin, rodziców jeszcze tych zamordowanych partyzantów. Taki szczegół, taki szczegół tylko dodam, że jeden z tych starszych osób dziękował mi osobiście, ponieważ okazało się, że bardzo skomplikowane ta rodzina miała sprawy spadkowe, a okazało się też to, że ci ludzie nie mieli w ogóle aktów zgonu wystawionych, nigdzie nie byli zarejestrowani, że zginę, że w ogóle stracili życie. Oni jakby się zapadli, przepadli, nikt nie wiedział nic, co z nimi zrobić, a jak to w rodzinach te problemy okazuje się, załatwia się nieraz latami i oni nie mieli tego załatwionego. I dzięki tej sprawie mogli tą jedną taką bolączkę załatwić. Przez to chcę pokazać, jakie problemy ci ludzie mieli, bo przecież przez lata byli też prześladowani. Doskonale U B wiedziało, jakie to rodziny, kto to był. Te rodziny były jakby pod okiem pilnowane i, i w ten sposób nie za wielkie kariery mogli oni tam zrobić. Nie wiem, czy, bo czasu za wiele nie chcę Państwu zajmować. W każdym razie y, chciałbym, może ja podejdę, przeczytam nazwiska tych ludzi, żeby chociaż y, ich upamiętnić, żeby się Państwo usłyszeli, bo tak niby się patrzy na to miejsce, niby się widzi, a to gdzieś świadomość nie zapada. Antoni Antczak, lat dwadzieścia sześć. Roman Królak, lat dwadzieścia pięć. Stanisław Łasota, pseudonim Sokół, lat dwadzieścia cztery. Jan Nowak, pseudonim Gołąb, lat dwadzieścia. Józef Olszewski, pseudonim Ryś, lat dwadzieścia pięć. I Henryk Ostojski, pseudonim Jagoda, lat dwadzieścia pięć. Odmówmy tradycyjną naszą modlitwę. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech spoczywają w pokoju.
Dziękuję bardzo panie, panu Jerzemu Wesołowskiemu za lekcję historii, szczególnie dla nas młodszych, którzy nie pamiętamy tych czasów. Jest to naprawdę e, cenna informacja, cenne źródło historyczne, które na pewno będziemy wykorzystywać w edukacji z młodymi. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejny etap naszej podróży z historią. Przeniesiemy się teraz do lasu przed Małoszyną, w miejsce, gdzie wspomnianych sześciu niezłomnych zostało rozstrzelanych przez funkcjonariuszy U B.